Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta i ostatni film z Floor 9 zdobył tyle łapek w górę, ile chciałam, a nawet minimalnie więcej, także kręcimy sobie kolejną próbę i zobaczymy, jak teraz nam wyjdzie. Mam nadzieję, że dotrę na to piętro w końcu. Na ostatnie. Nawet sobie powiem, a właśnie ten napis, właśnie sobie rozrysowałam nawet minimapę na kartce samoprzylepnej, mianowicie chodzi o te numery, że 16 jest po tej, 17 jest po tej, wiecie, żeby nie przeoczyć, bo tutaj to dosłownie ze wszystkim coś może być nie tak. I trzeba też nasłuchiwać. O kurwa! <laughs> Okej. W sensie, wiecie, usłyszałam jakiś dźwięk za sobą jakby <laughs> i nie spodziewałam się, że tam coś stoi. Znaczy, dobra. Czyli mamy <laughs> anomalię. Dobra. Oh my god. Przynajmniej dobrze o, jejku, przynajmniej dobrze widoczna. Ta też jest dobrze widoczna. My god. Z grubej rury zaczynamy, moi drodzy. Dobra. Okej. Lecimy. Obraz w porządku, numeracja, napis też. Tu nic nie ma. Ja jeszcze na tą gaśnicę patrzę, bo wiecie. Różnie bywa. A właśnie, jeszcze na to trzeba spojrzeć. Może z tym coś będzie nie tak. 14, 15, 13 na talerzu. Nic ciekawego. Czekajcie, czy ja? Dobra. Sobie tak podgłaśniam. Obrazy takie same. A właśnie, jeszcze ściany muszę zobaczyć, bo przecież na ostatnim filmie były rysunki na tych ścianach. Napis też się zgadza, więc jeszcze ściany muszę obejrzeć. Ale nie, nic nie widzę podejrzanego. No dobra, czyli anomalii nie ma moim zdaniem.
Błagam, piętro szóste. Mamy to, mamy piętro szóste, dobra. Ja tak przystaję, bo ostatnio jak próbowałam, to tamte drzwi się ruszały, w sensie jakby ktoś próbował z nich wyjść. Albo tutaj się ktoś dobijał. Także wiecie, dlatego tak. Dobra, nic tu nie ma. Exit. 14, 15. Nie ma dłoni na talerzu? Nie ma dłoni na talerzu. A tutaj cień jakiś? Coś? Cokolwiek? Nie, nic. Dobra. No znowu nic nie widzę. A tutaj? Tu jeszcze coś może pisać. Ściany w porządku, nie są jakieś zarysowane. W ogóle tutaj jest sufit zarysowany tym czarnym, ale to nie jest anomalia, on taki ma być. Nie no, ściany w porządku i ten obraz taki sam jak wcześniej. Dobra, ja nic nie widzę, nie ma tu nic. Dobra. Jest, udało się. Dobra, teraz chwila ciszy. Nie. Nic nie słyszę. Okej. 16, 17. Napis ok. Tutaj też nic nie ma. To było jakieś dziwne teraz, czekajcie. Zrobię tak? A nie, to chyba normalne, że to tak jaśnieje nagle. Dobra, idziemy teraz w tą stronę.
Znowu nic nie, no to jakieś podejrzane jest. Żeby znowu nic nie było? O, jest, obraz. Obraz się stegował. Dobra, mamy widoczną anomalię, także gitara. Bo lecimy na piętro czwarte, moi drodzy. Oby tak dalej. Okej. Exit na swoim miejscu, napis też. Tutaj wszystko okej. O! Mamy anomalię. Trzynastka po tej stronie. Nie może być po tej stronie. I dwie trzynastki mamy w ogóle. To jest... O, i tu 13. To jest, moi drodzy, anomalia. Jawna anomalia. Ja się bardzo cieszę, bo to oznacza, że lecimy na piętro trzecie. Tak jest. Okej. Boże, żeby nic nie zepsuć tylko. Okej, 17, 16. Ten jej wózek okej. Obraz okej. Tutaj wszystko gra. Nic tu nie ma. Gaśnica. Okej. Dobra, lecimy na tamtą stronę. 16, 19, dobra, tak ma być. 15, 14, zgadza się. Tutaj okej. Obrazy okej. Cień. Nie ma nic. Fire, break, glass. Okej, nic nie widzę i nie cieszy mnie to, ponieważ martwię się, że coś przegapiłam, wiecie, znowu. Bo najgorzej, wiecie, potknąć się na sam koniec. No ale no, nic tu nie widzę dziwnego. Ściany są czyste. Spod drzwi krew nie wycieka, bo już coś takiego widziałam w tej grze. Na tym oknie, czy co to jest, lustrze, nie... Nic nam nie wyskoczyło przed tym, bo takie coś też było.
No wszystko jest w porządku jak dla mnie. Exit, exit się zgadza. Dobra, nie ma co przedłużać. Lecimy. Daję, że nic nie widzę tutaj. I oby to była prawda. Kurwa. Powiedzcie, jakim cudem. Co tam było niby? Co? No nic. Dobra. Zrobimy tak jak poprzednio. Zrobimy taki przeskok. Jak zobaczę jakąś nową anomalię, której wy nie widzieliście, to zobaczycie, a tak to przeniosę się w czasie, jak będę na piętrze trzecim. Dobra, to do zobaczenia za chwilę. Okej, mamy dłoń na talerzu. Wydaje mi się, że pokazywałam w poprzednim filmie, ale macie ją jeszcze raz. Jestem znowu na piętrze dziewiątym, także życzcie mi powodzenia. Ej, nie wiem czy znaczy na pewno to widzicie, ten obraz jest jakiś inny. Ten po prawej. Przecież ten człowiek się nie patrzył na nas, on miał chyba oczy przymknięte. No daję sobie łeb uciąć, że miał oczy przymknięte. Dobra, zaryzykujemy i damy, że to jest anomalia. Niby człowiek tak się przygląda, ale jak przychodzi co do czego, to nie jest pewien tego. Dobra, zobaczymy. <clears throat> Dobrze. Okej, to ja wracam za chwilę. Okej, dość szybko jestem. Niezamknięte drzwi. Okej, spoko, anomalia. I jeszcze sobie podejdziemy od razu do tego obrazu. Tak jest. Oczy zamknięte. Super, mamy już widoczną anomalię, bardzo dobrze. Dobra, przejdźmy sobie razem to czwarte piętro. Oby się udało. Okej. O! Nie, źle, źle, źle. Znowu mamy te trzynastki. Okej, dobrze widoczna anomalia. Czyli szybkim krokiem prężnym lecimy na piętro trzecie, na którym poległam. Ojejku, żeby się udało, mam nadzieję. Znaczy tutaj byłam pewna, żeby teraz się udało.
Okej, sobie podgłośniłam dźwięk, żeby wszystko słyszeć dobrze. Aż za dobrze, bo jak będzie jakiś jump scare, to ja umrę tutaj chyba. Dobra. Napis się zgadza, jest okej. 19, 18. Gaśnica to okej. Ej, tu są jakieś obrazki na tym. Widzicie to? Na pewno to widzicie. Ej, to było wcześniej, czy nie było wcześniej tego? Kurde, nie pamiętam. Dobra, ja się jeszcze przejdę na tamtą stronę. Ale mam zagwozdkę teraz. Ale ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Tu nic nie ma. Napis OK. Otóż ja odpalę sobie swój jakiś film poprzedni i ja zobaczę, czy ten rysunek tam jest, czy nie. Ja wiem, wy pewnie teraz powiecie, że oszukuję. I tak, oszukuję, przyznaję, gram na kodach. Także do zobaczenia za chwilę. Okej, sprawdziłam i tych rysunków nie było wcześniej. Znaczy tak podejrzewałam, ale wiecie. Ja już niczego nie jestem pewna w tej grze. Także lecimy chyba na piętro drugie już, czyli... Nie wiem, czy przedostatnie, bo chyba 0 to jest przedostatnie w sensie. Ale pewności nie mam. Dobra. Nic nie słyszę dziwnego. Jejku, tutaj naprawdę na wszystko trzeba patrzeć. Nie wiem, może ta srajtaśma jest jakaś, nie wiem, podpisana jakimś cyrografem, nie wiem. Okej, 17, 16, zgadza się. Obraz. Czekajcie. Nie, obraz okej. Napis nie jest do góry dupą. Okej, podchodzę tu. No, czysto. Gaśnica. Też okej. Jak ja podchodzę do tego czegoś, okna, lustra, kiwie, to ja odwracam wzrok, bo ostatnio, jak za pierwszym razem grałam, to coś mi tu wyskoczyło i się wystraszyłam. <laughs> Ale to już chyba wiecie z poprzedniego filmu. A ci, co nie oglądali poprzedniego filmu, to zapraszam. Dobra.
Tu jest wszystko ok. Wolałabym widoczną anomalię, ale cóż. Ja tak wzdycham, bo wiecie, jak się pomylę znowu, to wyjdę z siebie i stanę obok. Kwiatek jest ok. Te okropne obrazy też. Nic tu nie widzę. Dobra, jeszcze na te ściany trzeba rzucić okiem, bo ostatnio były pomazane. Ten napis jest ok. Exit, exit. W ogóle to, że tutaj jest pomalowane kredkami, ten sufit jest pomalowany kredkami, to jest samo w sobie dziwne. A to bym w ogóle na jakieś ślady dała butów. Dobra. Ściany. Nic nie widzę, nic nie widzę. Nic, nic. Zero. Nie podoba mi się to, że nic nie widzę. Bo kurde, jak znowu coś przegapię. Odbicie jak odbicie, nic tu nie ma. Podłoga. Podłoga jest okej. Dobra. Nie ma co. Nic, nic nie ma, no. O, skup się, Marta, skup się. Wszystko jest okej. Dobra. Błagam, błagam. Błagam, błagam, błagam. Tak! Tak daleko jeszcze nie dotarłam! Dobra. Skupmy się teraz. Mamy to! Jest obraz! Mamy anomalię, obraz się ma kolor, te okna się świecą. Tak jest! Mamy widoczną anomalię. Swoją drogą pierwszy raz widzę, ale tak czułam, że z tym obrazem może być coś nie tak. Takie coś pojawia się w demie swoją drogą. O, to jeszcze 5 nie widziałam. Liczyłam na jakieś większe zakończenie, że no jednak twórcy się pokusili o jakieś, wiecie, lepsze coś tam. Nie wiem, jakaś straszna wstawka albo nie straszna, trochę jestem zawiedziona.
Ale jestem też szczęśliwa, że udało mi się to za trzecim podejściem chyba. Teraz. Trzecim albo drugim. Także dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film z Floor 9 również Wam się spodobał i do zobaczenia w jakimś innym ciekawym filmie.